Witajcie. Tak sobie talerzuję, talerzuję yy, i myślę sobie, może mam czas, no to nagram podsumowanie testu wreszcie, bo już testu, te testy już się odbyły jakoś dwa tygodnie temu, a podsumowania jak nie było, tak dalej nie ma. Więc wreszcie możemy sobie podsumować te wszystkie testy e, ciągników. Ciągniki, które u nas były, to kolejno Steyr, New Holland, Massey Ferguson, Claas i ostatni był Fendt. Pięć ciągników modelowo po kolei to był Steyr właśnie dwustuczterdziestokonny C V T Absolute, następnie New Holland T siedem e, dwieście siedemdziesiąt na autokomandzie, e, następnie był M F, Massey Ferguson osiem S dwieście dwadzieścia pięć e, na skrzyni e-Power. Kolejnym e, testowanym silnikiem był Claas Axion osiemset pięćdziesiąt na C-Maticu i ostatni Fendt, oczywiście na Vario siedem dwa cztery. Wydaje mi się, że najrozsądniej będzie po kolei omówić każdy tutaj ciągnik z osobna, dlatego też zaczniemy od Steyra. Steyr to ciągnik, który, na którego na początku w ogóle nie braliśmy pod uwagę. Jednak przedstawiciel sam wyraził chęć yy, przywiezienia nam na testy takiego, takiej maszyny. A więc tu przystaliśmy na to, myślimy, dobra, no zobaczymy, jak to w rzeczywistości wygląda ten ciągnik, tak? Pojeździliśmy nim i powiem wam, że Steyr pod względem uciągu naprawdę dobrą robotę robił. Z tego co pamiętam, ważył około dziewięć i pół ton, pół tony. I dokładnie ten model, który do nas przyjechał, to jest model Absolute, czyli w nowej tej masce, yy, trochę nowszy ten model. Była to demówka, która miała jeszcze tam parę godzin yy, zrobić i ta demówka, ona tam yy, mniej więcej była do oddania za sześćset tysięcy netto. Na plus, tak jak wcześniej wspominałem, uciąg, jakość wykończenia, bo no to jednak jest marka premium C N H i tę jakość wykończenia było czuć. Yy, a na minus na pewno ten, ten monitor, który no już jest dosyć starą technologią, moim zdaniem to już powinno być dawno zmienione, chociaż już te nowsze modele z C N H wchodzą właśnie na nowych monitorach.
Eee, I co na minus? No na minus brak takiego joysticka, jaki mamy w Fendzie. No, to po prostu dla mnie jest must have, tak? To musi być w ciągniku, bo po prostu mi na takim joysticku pracuje się najwygodniej. A tam na przykład na joysticku nie ma y, typowego tempomatu, że sobie wciśniesz guzik i jedziesz, tylko musisz tą dźwignią oczywiście sunąć. Nie jest to może y, jakaś y, wielka sprawa, która by zaważyła, y, no nie wiem, nad jakością całego silnika, ale no po prostu takie pierdoły czasami y, mają znaczenie. Przechodzimy, przechodzimy dalej, czyli do New Hollanda T siedem dwieście siedemdziesiąt. dwieście czterdzieści koni, dosyć moc-, mocno dociążony. Nie wjeżdżałem akurat nim na wagę, ale, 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 ale miał obciążniki w kołach, na których chyba było około trzystu kilogramów, także sześćset kilogramów w obciążnikach i jeszcze z przodu miał tonowy obciążnik. Sam ciągnik chyba gdzieś około dziewięciu ton waży, więc dziesięć i pół tony masy, jakoś tak strzelam, że było. I było to czuć. Naprawdę w polu sprawdził się zajebiście. Tutaj top trzy. Eee, no skrzynia Autocommand to tak samo jak ten C V T. Dosyć wyjąca skrzynia, to jest taki trochę minus. Jednak sprawdzał się, e, dobrze ten ciągnik. E, cenowo najbardziej tutaj zachęcający z wszystkich, e, innych, e, modeli, bo demówka, która miała tam chyba około dwustu pięćdziesięciu godzin, e, która do nas przyjechała, była do oddania za pięćset pięćdziesiąt tysięcy mniej więcej, jakoś coś takiego. Więc to tutaj cenowo duża przebitka, bo to aż pięćdziesiąt tysięcy. No ale tak jak mówię, jest to, y, ta chyba najniższa pozycja z T N H, dlatego też, y, po na przykład jakości wykończenia było widać, y, że jednak między Steyrem a, a New Hollandem jest ten przeskok. Jednak Steyrem, y, New Hollandem pracowało mi się dużo lepiej ze względu właśnie na joystick skopiowany trochę bardziej z Fendta, aniżeli ten, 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 ten suwak taki, tak, multicontroller ze Steyra. Więc tutaj yy, wydaje mi się, że New Holland trochę lepiej wypadł, ale to wiecie, moja osobista yy, opinia. No i też martwi mnie po prostu ta, martwią mnie te plotki, ta, ta, ta legenda o tym, że New Holland się psuje tak mocno. No nie wiem, no człowiek takie, jak, jak słyszy takie historie, to czasami no jednak coś tam jest z tyłu głowy, że później się pamięta to, tak? Chociaż tak jak ktoś bardzo trafnie ujął, e, Jeżeli New Holland ma najwięcej sprzedanych ciągników, to też no w sumie no to tak jak jakby yy, patrząc w skali takiej można sobie ująć, że najwięcej sprzedanych ciągników, to z reguły to i tak będzie tych najwięcej zepsutych ciągników, no bo jest, skoro ich jest najwięcej na rynku, to i najwięcej ich będzie się psuło. I tu nie można powiedzieć, że one są po prostu gorsze, tylko po prostu jest ich dużo więcej. I takie przypadki, że jakiś New Holland się zepsuł, są dużo częstsze niż na przykład Fendta, którego się sprzedaje, no przypuszczam, że z dwadzieścia razy mniej, albo i lepiej. Gdzie, a gdzie Fendt też się psuje oczywiście. Przejdźmy dalej i przechodzimy tutaj do M F-a, czyli Massey'a Fergusona e, osiem S dwieście dwadzieścia pięć. E, chyba przez Was najbardziej wyczekiwany, przeze mnie prawie najbardziej wyczekiwany. I jeżeli chodzi o wnętrze, tutaj y, kabinę w środku, rewelacja. Jeżeli miałem patrząc, patrzeć pod tym względem, to myślę, że M F wygrywa z wszystkimi. E, ale z zewnątrz już jest trochę gorzej. Z zewnątrz, no te zdania są podzielone na temat wyglądu. E, bo wiecie, każdy gust ma swój, tak? I, i, i inaczej może sobie to zinterpretować ten wygląd. No mi ten wygląd nie to, że się nie podobał, ale też jakoś mocno nie urzekał. Jednak y, do nas przyjechał ciągnik dwustudwudziestopięciokonny na skrzynię Power. Skrzynia, która no moim <laughs> zdaniem powinna e, pójść do, do mocnych poprawek, bo komfort tragiczny, strasznie szarpała. E, no i przyjechał też e, właśnie z małą mocą, stu dwudziestu pięciu koni, a sam ciągnik waży około dziewięć ton, więc e, bez żadnego obciążnika, bez niczego to sobie się, się męczył tak naprawdę przy tej talerzówce. No i wiecie, taki niesmak pozostał po takim teście. No jednak, jednak na przyszłość już wiemy, że jeżeli brać jakiś ciągnik na testy, to, to musi być to taki ciągnik, e, który my chcemy, a nie, wiecie, na innej skrzyni czy coś takiego, bo, no bo już tutaj można powiedzieć, że się trochę zniechęciliśmy do tego M F-a. Choć, no powiem jeszcze raz, że środek, no to jest rewelacja. A y, M F A, o demówce za bardzo nie rozmawialiśmy, jednak y, wycenialiśmy M F A. Y, dokładnie y, o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni z boostem, y, na skrzyni Vario.
No i tam prawie w takim no, największym, najlepszym wyposażeniu, tam z nawigacją, dodatkowym monitorem do nawigacji, tam takich pierdół nie braliśmy, na przykład jak rolety boczne, jak nie wiem, tam ten najlepszy fotel wzięliśmy przedostatni jakby w skali ten fotel w, w ofercie. No i powiem wam, że cena jaka wyszła to siedemset tysięcy netto. To był wrzesień, początek września. A testy odbywały się jakoś tak w połowie października i już wtedy cena podskoczyła o piętnaście tysięcy. Więc dosyć spora suma. Kolejny zawitał do nas Axion. Axion w środku też jak dla mnie rewelacyjny. Może nie tak jakościowo super jak, jak Massey, jednak ten podłokietnik cały naprawdę mi przypadł do gustu. Ta kulka, jak to się nazywa? Motion? Drążek chyba. No naprawdę super. Wygodny w ręce, chyba najwygodniejszy ze wszystkich, jakie, jakimi miałem do czynienia, jakim, z jakimi miałem styczność. Plus jest też taki tego joysticka, że po prostu nie zasłania reszty tutaj kokpitu. Tego podłokietnika w sensie. Ja teraz jak jeżdżę, to sobie ten monitor przesuwam do boczku, żeby go dobrze widzieć. Jednak on delikatnie ma taką tendencję, że wiecie, no w ciągniku to jednak trzęsie, może w polu to jeszcze mniej, ale wiecie, jak jazda, jazda po nierównych drogach, trzęsie i ten monitor po prostu wraca za ten joystick. Jeżeli on pójdzie za joystick, to już go tak trochę, ten, ten taki lewy dolny róg go przyćmiewa, tak? Zasłania. Więc y, to naprawdę jest super tam zrobione, że, że ten joystick jest, ten drążek jest po prostu schowany do dołu. Monitor rewelacyjny, jeżeli chodzi o sam monitor, to chyba najlepszy z tych wszystkich ciągników, który był testowany. Uciąg też jak najbardziej na plus, bez żadnych obciążników ciągnik e, nie ma problemu, nie ma żadnych problemów z talerzówką. Ale tutaj trzeba zaznaczyć, że ciągnik sam waży dziesięć i pół tony. Się naprawdę zdziwiłem, jeżeli wjecha-, gdy wjechał na wagę. E, więc tutaj jeszcze pole manewru jest spore, żeby go dociążyć, tak? E, więc tutaj wagowo jest podobny do naszej osiemsetki. Najcięższy z tych wszystkich testowanych. No i No i też sama skrzynia C-Matic, czyli automatyczna, e, bardzo fajnie się zachowywała. Nie było czuć jakichś takich szarpnięć, przerzutów, tych prze-, przełożeń, bo ona sama w sobie nie jest bezstopniowa jak w Fendzie, ona ma te takie swoje cichutkie, e, chyba cztery przełożenia, o ile dobrze pamiętam, ale one są praktycznie niewyczuwalne. No, także tutaj jak najbardziej też na plus. Minus to już, e, w sumie tak jak przy M F-ie, dość spora robi się cena tutaj. Jak za taki ciągnik. Też opinie tam były podzielone, czy że no, no, są awaryjne, nie są awaryjne, ale to wiecie, ile ludzi, tyle opinii. Ale wracając do ceny, demówka, która u nas była, która była praktycznie we wszystko wyposażona, nie wiem, czy tam za, za bardzo już chyba nie było można nic dołożyć. Koszt sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy tej demówki. Z nawigacją już praktycznie ze wszystkim. Wycenialiśmy, e, takiego Claasa samego pod siebie. E, to z przygotowaniem do nawigacji, jednak bez nawigacji, bo niby nie ma po prostu dostępności do nawigacji teraz. Czyli nawigację byśmy musieli jeszcze dokupić. A cena za ciągnik to nam mniej więcej wyszła, tylko to była taka szybka konfiguracja, więc może jeszcze by coś się zmieniło, ale cena jaka wyszła to siedemset trzydzieści tysięcy netto. Czyli Claas był najdroższy z tego wszystkiego. E, z tego, z całego, z tych czterech maszyn, które do tej, o których do tej pory mówiłem, ale też z tych czterech maszyn najbardziej mi przypadł do gustu, no chyba tak. I naprawdę e, przeglądaliśmy trochę na O L X-ie, czy może coś jest takiego fajnego, w miarę nowego takiego, wiecie, dwu, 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 trzy latek, żeby był, e, może taki coś kupić, nie? I na koniec ostatni ciągnik, jaki u nas był, to Fendt siedem dwa cztery. Fendt. Tutaj dużo chyba nie muszę mówić. Środek taki sam jak tutaj. Komfort najlepszy. E, myślałem, że w... największy komfort jest w Claasie, ale później znowu przyjechałem Fendtem w polu i pomimo, że to była tylko siedemset, to komfortem pobiła wszystko. E, jedyne, czego brakowało, to gabarytu i może mocy nie, ale gabarytu, brakowało wagi. Ciągnik sam waży gdzieś tam około ośmiu, siedem, od ośmiu ton siedemset kilo, ale miał tam jeszcze obciążnik prawie dwutonowy, więc tam około waga była jego razem z płynami e, dziesięć ton. Jednak, no nie wiem, też są opinie, że po prostu parę tych koni, wiecie, może nie dużo, ale parę koni na Vario jednak yy, ucieka.
Żebym miał okazję przetestować osiem dwa cztery na przykład i porównać go do Claasa, albo osiem dwa, osiem dwa cztery, no mi się wydaje, e, to by można było to trochę sprawdzić, bo wydaje mi się, że jednak tej, tej mocy, mimo że to było dziesięć ton jednak z tym obciążnikiem przednim, więc tej mocy wydawało mi się, że troszkę jakby brakuje do tej dwieście czterdzieści. Ciągnik sobie radził bez problemu, jednak trzeba było jeden klip ściągnąć talerzówce, żeby robiła deczko płycej, wiecie, tam minimalnie. E, I też e, troszkę wolniej musiałem jeździć. Gdzie siedemset to tak, tak jak już wspominałem we wcześniejszym filmie, dla mnie to jest taka napakowana, taki napakowany młodszy brat osiemset, który próbuje mu dorównać, ale to jednak e, nie da rady. Naprawdę bardzo fajny, uniwersalny ciągnik, jednak nie wydaje mi się, że do pracy w polu z ciężkimi maszynami. E, oczywiście jakaś talerzówka pięciometrowa, to by tutaj była do niego akurat. Agregat bezorkowy trójeczka, e, bo z czwórką to już wątpię, żeby sobie dawał radę e, w takiej prawdziwej pracy, a nie, że wiecie, tam na, na płytko. No i na pewno do transportu super sprawa, nie? Także na pewno uniwersalny ciągnik do wielu gospodarstw. Jednak nie do takich gospodarstw, gdzie jest już e, duży koń, taki jak osiemset, e, którego trzeba zastąpić. On myślę, że nie nadawałby się do zastąpienia. Jednak by był trochę, miał za ciężko. Model siedemset, który był u nas, miał dwieście pięćdziesiąt motogodzin, to była demówka, oczywiście. E, Claas, wróćmy tylko jeszcze do Claasa. Claas to też była demówka, jednak u nas to był pierwszy jej pokaz. E, pięć motogodzin miała, gdy do nas przyjechała. Wyjechała chyba z jedenastoma czy dziesięcioma. E, Fendt miał dwieście pięćdziesiąt motogodzin i cena za tego Fendta, który u nas był, to było siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Na początku cena naprawdę jak na taki, takiego Fendta zrobiła się dla nas ciekawa, zaciekawiła nas. Jednak po pewnym, po tym przejeździe, wiecie, trochę tak pojeździliśmy, zobaczyliśmy, że to jednak nie to, że tej mocy trochę brakuje. Nie było tyle wyjść, ile nam y, by pasowało hydraulicznych. Z przodu nie było womu, nie było hydrauliki, także y, no, był taki trochę ubogo wyposażony, lusterka też manualne, już wiecie, no teraz w ciągnikach raczej spotyka się elektryczne. Więc troszkę ubogo był tak wyposażony i jednak stwierdziliśmy, że chyba nie, chyba jednak nie.
I tutaj, e, podsumowując już te wszystkie pięć ciągników, po-, pojawia się pytanie, co przyjedzie na gospodarstwo? Co przyjedzie na gospodarstwo, to pewnie się okaże wiosną. Ostatecznie. Póki co na celownik bierzemy tylko Fendta. O, próbowaliśmy chyba się oszukać z tym, że, e, że inny ciągnik będzie mógł dorównać do Fendta, no nie, no może wiecie, uciągiem dorównują. Uciągiem na pewno dorównują, ale w komforcie tutaj nic nie dorówna. W komforcie, no i też bez awaryjności, bo my tutaj na razie na awaryjne, awaryjność nie możemy narzekać. I tak jak teraz y, kończymy, skończyliśmy żniwa, kończymy, no, no nie kończymy, uprawiamy pola y, po kukurydzy, przygotowujemy na zimę. Tak jak już wszystko to skończy się, to będziemy szukać Fendta. Nie nowego, raczej nie nowego, bo po prostu e, nie, nie ma, nie kupujemy na żadne dofinansowanie, tylko wiecie, e, wszystko wyłożymy, musimy wyłożyć sami, ewentualnie jakiś e, delikatny leasing na rok, nie, żeby, czy tam na dwa, żeby po prostu wszystkiego nie wpakować od razu. E, po prostu mieć tą gotówkę jeszcze. Więc szukamy, będziemy, będziemy szukać Fendta takiego do sześciu tysięcy motogodzin, siedem to już max. Bo też doszliśmy do wniosku, że jeżeli byśmy mieli wymienić John Deere'a i miałby to być trzeci ciągnik w gospodarstwie, to pewnie to byśmy szukali może i nowego. Ale doszliśmy do wniosku, że John Deere raczej zostaje, więc dochodzi nam e, o, e, dojdzie nam kolejny ciągnik, więc tutaj on nie musi być jakiś super nowy. Po prostu bo, bo cierpliwie będziemy szukać, spróbujemy znaleźć jaką, jakiegoś, e, jakąś fajną okazję. E, fajnie by było, żeby na przykład trafił się nam taki jak, jak ta nasza osiemset, którą właśnie jadę, bo, bo to jest na pewno naprawdę e, dobrze trafiony przez nas na razie ciągnik, nie możemy tutaj na nic narzekać. E, I będzie to albo osiemsetka, Albo jeżeli by się trafiła ciekawa, e, to może dziewięćset. Jeżeli dziewięćset, to raczej dziewięć trzy zero, e, bo dziewięć trzy sześć to już byłby za duży, zaraz by kusiło na większe maszyny jakieś, e, a to nie o to chodzi. E, więc tutaj dziewięć trzy zero raczej max. E, no i oczywiście, czy to będzie osiemset czy dziewięćset, to tylko i wyłącznie w Profi Plusie. Nie szukamy żadnych profi, e, bo na rynku ciągników, e, Fendtów używanych ta różnica ceny między Profi a Profi Plusem jest e, nawet niezauważalna czasami. Dlatego lepiej kupić od razu Profi Plusa, sobie wykupić sygnał i mieć nawigację, niż później ją dokładać, mieć na oddzielnym panelu, bo nic, nie ma wygodniejszej nawigacji niż ta y, fabryczna w ciągniku, która jest na przykład sterowana poprzez joystick. Y, nie mówię tylko o Fendzie, ale też o innych markach. Więc z podsumowania to tyle. Wiecie już, co wypadło najlepiej. Wiecie też, czego będziemy szukać. Nie wysyłajcie tylko żadnych linków do, do jakichś Fendtów z ogłoszeń. My sobie my przeglądamy, my sobie znajdziemy. Na razie jeszcze na, na to się nie rzucamy. Gdzieś dopiero po nowym roku, może wiosną, będziemy intensywniej szukać. Ale na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia!